Ale zesrańsko w komentarzach. Szkoda mi tych ludzi. Ale skoro boli, znaczy, że dostrzegają problem u siebie. Codziennie piwo po pracy? Przecież to jakaś masakra. Kurwa, mordeczko, no oczywiście, że jedno piwo codziennie jest masakrą, jest uzależnieniem, ale od początku. 2 dni temu nagrałem filmik o gościu, który pił 4 piwa, no i chłop umarł, no niestety, no wiadomo, konsekwencją alkoholizmu jest śmierć, ponieważ jest to silna toksyna. Drugi filmik nagrałem o chłopie, który pił codziennie jedno piwo, a w weekend więcej, żona się zastanawiała jeszcze, czy jest alkoholikiem. No oczywiście napisałem, że jestem, odpowiedziałem, że jestem alkoholikiem, no i co się wydarzyło? Te dwa filmy, jeden w 48 godzin zrobił milion wyświetleń, drugi zrobił pół miliona w 12 godzin, a komentarze to jest, a zresztą kurwa, sami zobaczcie. A jak ktoś pije codziennie herbatę, to jest herbatnikiem? <laughs> Codziennie zrobię zdjęcie, nie jestem fotografem. Codziennie gram w kosza, nie jestem koszykarzem. Piję piwo codziennie, to nie jestem alkoholikiem. Ja codziennie piję Fantę i jestem fantastyczny. Ale pan gada głupoty. Codziennie nagrywasz TikTok. To też jest uzależnienie. TikToker narobił chłopu problemów. A jak codziennie jem cukierka, to jestem cukrzykiem? A czy jak jem codziennie, to jestem uzależniony? 64 osoby lubi to. Czy jak sram codziennie, to jest kałoholizm? Jak ktoś gra godzinę dziennie w gry, to jest uzależniony od gier? Kurde, ja piję codziennie wodę z cytryną i łyżeczką cukru. Według ciebie jestem uzależniony. 6 czy 8 piwami się nie upiję. Bez przesady, ludzie. Wszędzie widzicie alkoholików. Kurwa, no tak, to jest 8 piw. Codziennie walę habetę. To też uzależnienie? Mordo, tak, codzienna masturbacja jest uzależnienie. Grzegorz Jabłoński na przykład pisze: ty kurwa łysy pedale, chuja się znasz, jebnij się w ten głupi łysy łeb, a później udzielaj się w internecie. Ze zdjęciem profilowym, tutaj córeczka ze zdjęcia na pewno jest dumna, że ma tak mądrego tatusia. Ja muszę codziennie w pracy korzystać z komputera. To jestem uzależniony od komputera. Mogę pozwać pracodawcę? Mordeczki, tych komentarzy jest setki i wiecie, to świadczy o tym, jak ogromna jest świadomość polskiego społeczeństwa, jak ona jest niska, że ludzie myślą, że alkoholik to jest zaszczany menel spod sklepu. Stop, kurwa, tym głupotom. Stop, stop, stop. Ileż można, kurwa. Budujmy wspólnie świadomość, czym jest uzależnienie, że alkoholik wysoko funkcjonujący w tej chwili jest najczęściej spotykanym rodzajem alkoholika. Jest to dobrze ubrana osoba, kurczę, zarabiająca dobre pieniądze, która po prostu musi się napić, ponieważ reguluje tym swoje emocje. Alkoholizm jest to bardzo powszechna choroba. Nie pij dziś.